Jaka jest prędkość pojazdu osobowego z przyczepą? Jest w pytaniach testowych pewien problem, na który kursanci często zwracają mi uwagę. Chodzi o to, że w takim pytaniu prędkość samochodu osobowego z przyczepą wynosi siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Ok, ale jest następne pytanie, w którym sytuacja jest niby podobna, a prędkość jest już osiemdziesiąt. Jaka jest różnica między tymi pytaniami? Chodzi o to, że tutaj mamy drogę dwujezdniową. Na drogach dwujezdniowych ta maksymalna dopuszczona prędkość jest podniesiona o dziesięć kilometrów na godzinę, czyli mamy osiemdziesiąt kilometrów na godzinę na takiej drodze dwujezdniowej, czyli tu jest jednokierunkowa jezdnia, tu jest druga jednokierunkowa jezdnia w drugą stronę. Możemy jechać trochę szybciej. Także w takim przypadku siedemdziesiąt na godzinę, dwie jezdnie to osiemdziesiąt na godzinę. Podobnie by było, gdyby, tu, gdybyśmy nie jechali pojazdem z przyczepą, no to to jest normalna jezdnia poza obszarem zabudowanym. Prędkość wynosiłaby dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, natomiast w takiej sytuacji poza obszarem zabudowanym, bez tej przyczepy, ta prędkość też by była o dziesięć kilometrów od tej normalnej większa, czyli można by było jechać sto na godzinę po zwykłej drodze dwu-, dwujezdniowej.